Ach, siedem. Twoja ulubiona chyba cyfra, co? O! <laughs> No nieźle, widzę, że ty jesteś dobrze odważny, co? <laughs> O! <laughs> A twój pokaż. Gwizda mu nosek, tak jak tobie. Jak to? O, o. <laughs> No dobra, Michałku, a powiedz mi, ty chciałbyś coś balonowego?
Słonia.
Słonia? <laughs> Pan klaun robi pieski, kotki, koniki, kwiatuszki, no nie, może dla chłopczyków to nie, ale szable jeszcze robię, małpki.
To małpkę.
Małpkę? A jak robi małpka? <laughs> Brawo, piona! Uhuhu, ale ty jesteś silny. Dobra, chodź tutaj, wybierz sobie kolor dla małpki.
Czerwony.
Czerwony, tak? Dobrze, okej. Słuchaj, a przytrzymasz mi mojego konia?
To nie jest koń.
Tylko uważaj, bo on jeszcze nie sikał dzisiaj, żeby cię nie osikał. To tak z boku sobie trzymaj tutaj, o.
To nie jest koń.
Tak z boku, tak? Żeby ci nie nasikał tutaj na, na nogę, dobra? Okej. <laughs> Okej. Dobra. Nie musisz go pilnować, ale możesz teraz patrzeć, jak będę robił małpkę, okej? Dobra, uwaga. <laughs> Michałku, a ty chodzisz do przedszkola?
Tak.
Chodzisz do przedszkola? Do której grupy?
To starszaków.
Do starszaków?
Nie! Tak.
Naprawdę? Ty chodzisz do starszaków?
Tak. Nie.
Chyba koń sika! Uwaga! Sika! O, nie! Nie, no dobra! Ojejku, już myślałem, że będzie sikał. O! <laughs> Dobra. Okej, to robimy małpkę, tak? Uwaga, konia trzymaj z boku, z boku, z boku. Dobra, dobra. Dobra, uwaga. Robimy małpkę. A jak tacie nasika?
Nie. To, to jest...
Nie nasika tacie? A na jeepa najwyżej, dobra, na jeepa może, jeep jest odporny. Uwaga, robimy małpkę. Zobacz. Tutaj zrobimy jej buzię. Teraz zrobimy kuleczkę. Taką mini parówkę.
Mini parówka.
Tą kuleczkę przekręcamy tutaj. Za mini parówką robimy drugą kuleczkę. O, o. <laughs> Chyba ci się spodobał mój nos, co? A, taka małpka jest?
Nie.
Tak wygląda małpka? Nie, no właśnie. Chyba coś tutaj trzeba jeszcze jej zrobić, nie? Uwaga.
O, teraz chyba wygląda troszkę jak małpka. Szyję jej zrobimy.
Nie.
Cześć. <laughs> Nie bij małpki.
Nie.
<laughs> Dobra. Małpka ma rączki?
Tak.
Ma. Ile ma rączek?
Dwie.
Dwie. A nogi ma?
Siedem.
Siedem nóg?
Nie.
Ja cię nie kręcę.
Dwie.
Ile?
Dwie.
A też dwie, tak? Aha. A ma ogon?
Dwa.
Tak. A co jedzą małpki?
Banany. Banany.
A, banany. No nieźle. To widzę, że ty się dobrze znasz na małpkach.
To będzie.
Pani małpka będzie. Ej, chyba koń sika. Co?
Nie.
Nie? Nie sika, no dobra. Cześć.
Nie, daj mi.
<clears throat> A narysujemy jej oczy? Pomożesz mi? No chodź. Złap z panem klaunem i narysujemy tutaj oczy małpce. Jedno oko. Drugie oko. Uhuhu.
Koń będzie sikał.
Nosa. I uśmiech. I jak robi małpka?
Koń sikał!
<gasps> Koń sikał! Ja cię zobacz!
Nie.
No tu sikał się! Patrz!
Nie.
No nie! No zesikał się!
Dobrze.
Ja cię, dobrze, że go wziąłeś tak na bok.
To mój tata wylał moje picie.
Nie, to się koń sikał, ja cię! O rany! To proszę weź małpkę. Daj konia, tylko uważaj, bo ona też jeszcze nie sikała.
Ciężka.
<laughs>
Tak tutaj zostałem.
Widzę, no widzę. Ładna, ładna.
O.
To podziękuj dla pana klauna. Piątkę przybij dla pana.
Złap pana klauna za nosa. Okej. Tylko wiesz co? Miałbym do ciebie jedną prośbę, okej? Jak będziesz bawił się małpką, to nie rób nią tak po ziemi, bo ci pęknie, wiesz? Okej? Dobra?
Zostawił w domu.
Zostaw ją w domu. Dobra, przybij pionę. Elegancko. I pozdrów wszystkich kolegów, okej?
Dobrze.
Dobrze. Wszystkiego dobrego. Pa!
<laughs>